Zawsze o tym marzyłam, żeby do ekscelencji powiedzieć bracie, który brat raz pielgrzymuje.
No, w tym roku pierwszy.
Osiemnasty.
W zeszłym roku byłem pierwszy raz. Na zakończenie technikum stwierdziłem, że pójdę. No i mi się spodobało i stwierdziłem, że pójdę jeszcze raz i tak tu właśnie jestem.
Oj, nasty. Nie, od, od dziesiątego nie liczę, ale już nasty jakiś tam. <laughs> Musiałabym się przysiąść i policzyć, ale nie powiem.
Idę na pielgrzymkę w sumie już ósmy raz chyba. Z Gdańskiem szósty bodajże. No, także pielgrzymowanie gdzieś zostało mi we krwi i już chyba tak zostanie na zawsze.
Pierwszy raz idę, więc to jest takie zupełnie nowe dla mnie doświadczenie.
Widzę, że siostra ma na pielgrzymce swoją wyjątkową funkcję. Jaka to funkcja?
Jest to funkcja jako opiekuna osoby niepełnosprawnej i od razu powiem, że jest ze mną właśnie Marzena. I Marzena pielgrzymuje ponad dwudziesty raz.
Witam Marzenkę. Wow, to już, ale nie dwudziesty z tobą, tylko z różnymi opiekunami.
Tak. Nie? Tak, dokładnie. Kiedyś chodziła z Gdynią.
Okej. A dlaczego zdecydowałaś się właśnie też na taką formę pielgrzymowania jako opiekun?
Eee, to zaczęło się od jeszcze tego, jak były grupy w pielgrzymce i ja szłam w grupie biało-żółtej, Marzena szła w biało-brązowej e, i po prostu biało-brązowa potrzebowała opiekunów, e, więc na jakieś pojedyncze dni przychodziłam z biało-żółtej do biało-brązowej, e, do Marzeny.
Mhm.
No, a kolejnego roku Marzena już mnie zaprosiła, żeby być jej stałym opiekunem.
Odpowiedź jest dość prosta i kryje się na tej koszulce, <laughs> gdyż posługuję na pielgrzymce medycznie. Troszkę pomagam na trasie pielgrzymom, gdzieś tam patrzę, czy ktoś nie słabnie z sił. Po prostu staramy się być, obserwować, czy coś się nie dzieje i po prostu czuwać.
I jak się idzie?
Wspaniale, pogoda jest cudowna. Rozpoczęło się od deszczu. No i ten deszcz padał jeden dzień i właściwie jeden raz w ciągu dnia, od rana do wieczora. I jak tak pada, to właściwie każdy następny dzień już jest wspaniały. Wystarczy, że nie pada, to się pięknie idzie. Wspaniała grupa, cudowne rozważania, modlitwa. No i te intencje, które nas niosą na Jasną Górę.
Jest taki niepowtarzalny klimat na tej pielgrzymce, więc bardzo dobrze.
Idziemy też w wyjątkowym roku, bracie. W roku jubileuszowym, pod hasłem Pielgrzymi Nadziei, ale my też tu z Gdańska pod hasłem, abym ogłaszał rok łaski u Pana. Jak te słowa możemy tak w praktyce przełożyć na takie życie pielgrzymkowe? Jak my tu na pielgrzymce możemy głosić rok łaski od Pana?
No, łaska to jest dar, to jest coś niezasłużonego. No i my po prostu to otrzymujemy. Każdego dnia otrzymujemy ten dar. Dar nowego dnia, dar życia, dar e, łaski Bożej, dar gościnności. No i chyba najlepiej to po prostu przekazywać dar. To chyba jest istota tego wszystkiego. Bóg nas obdarowuje w roku jubileuszowym, w roku łaski od Pana. No i po prostu mamy to wszystko zbierać i rozdawać dalej.
A gdzie tu na drodze można znaleźć nadzieję?
Nadzieję Kiedy się patrzy i się widzi wieżę kościoła w miejscowości, do której się zmierza, że to już koniec, jest nadzieja, że dojdziemy. I te małe nadzieje, które właściwie każdego dnia się realizują, dodają człowiekowi siły do tej wielkiej nadziei, do, do tej wieży kościoła, która nazywa się Domem Ojca.
Tak naprawdę ta łaska jest codziennie, a czy widzę ją codziennie, to już niekoniecznie, <laughs> ale na pewno jest codziennie. To jest, to jest kwestia zaufania Panu, szukania przestrzeni do bycia z Nim, a wtedy tą łaskę na pewno zobaczymy, bo ona jest.
No łaską, że w ogóle mogę iść na pielgrzymkę. To jest tego, że zdrowie pozwala mi wędrować do Matki.